Cześć, witajcie. Nazywam się Arek Jochman, jestem tatą Lilki. Miała dzisiaj do Was zwrócić się Monika. No niestety opadła z sił, troszeczkę przeżywa, nie wiem czy to nazwać może załamaniem, dołkiem. Wiecie, o czym mówię, nie muszę tego tłumaczyć. Wiecie sami, że to są, że, że to co się dzieje wokół to, to jest dwadzieścia cztery godziny napięcia, napięcia, strachu, lęku. Gdy zasypiamy, boimy się, czy, czy Lilka rano będzie, gdy się budzimy, boimy się, czy, czy jeszcze jest. Gdy idziemy do szpitala, boimy się, czy jeszcze jest. Gdy wychodzimy, znowu boimy się, czy będzie, gdy przyjdziemy następny raz. Monika jako matka, Monika jako matka, zwracam się tutaj do was, do wszystkich matek przede wszystkim. Monika jako matka cierpi, cierpi cały czas. Od początku, od dnia urodzenia swojego dziecka. Nie tak, że jest ciężko, cholernie ciężko. Do tego dochodzi to, że rozpoczęło się coraz większe upokarzanie. Upokarzanie, upokarzanie nas. Robią to te same osoby, które jedną z moich dziewczyn, Lilkę, doprowadzili, doprowadzili do takiego stanu, w jakim ona jest. Teraz druga z moich dziewczyn przechodzi załamanie, cierpi, nie potrafi się pozbierać, ponieważ jest upokarzana jako ofiara błędu medycznego, jest upokarzana przez te same osoby. Ale o tym za chwilkę. Opowiem właśnie dlaczego, co dzisiaj spowodowało przelanie tego wszystkiego. Dzisiaj szpital poprzez Gazetę Wyborczą poinformował nas wszystkich, że otrzymał protokół kontrolny kontroli przeprowadzonej w sprawie Lilki i że kontrola nie wykazała żadnych uchybień, wszystko było ok, a Lilka była po prostu chora. Była tak zainfekowana, była tak chora, że jest w takim stanie. Co wam powiem na ten, na ten temat? No jest to wielkie jedno kłamstwo. Nie jest to kłamstwem to, że Lilka miała infekcję, że była jakaś infekcja. Nie, my tego nie negujemy. Wiele dzieci rodzi się z infekcjami. Ale tutaj jest manipulacja, ponieważ kontrola, o której mówi szpital, to kontrola przeprowadzona na zlecenie ministra, ministra zdrowia. I tutaj podeprę się notatką, żebym, żebym nie, nie, nie skłamał. Kontrola zlecona dwudziestego dziewiątego stycznia, ze względu na to, co się dzieje w polskich szpitalach, została zlecona we wszystkich szpitalach porodowych w kraju. Kontrolerzy wojewódzcy, konsultanci wojewódzcy mają przeprowadzić taką kontrolę w każdym ze szpitali. Okres kontrolowany to od, od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego, czyli pół roku. Kontrolowane mają być dzieci i urodzenia, dzieciaków urodzonych poprzez cesarskie cięcie i wszystkich, których skala Apgar po urodzeniu miała poniżej czterech. Czyli teraz Mając to na uwadze, w szpitalu Bonifratrów według ich statystyk cesarki to jest około trzydzieści dziewięć procent według nowych statystyk, ponieważ w te statystyki ja w ogóle nie wierzę, to jest osiemset, osiemset cesarskich cięć rocznie, to czyli te pół roku to jest czterysta. Czyli rozumiem, że konsultant, jeden konsultant, ponieważ na województwo jest jeden konsultant z danej dziedziny, przeprowadził i sprawił czterysta porodów i między innymi był kontrolowany poród Lilki. A szpital powołuje się na to, że jest to ta kontrola. Nie, to nie jest ta kontrola. Ponieważ kontrola Lilki nie została zakończona. Kontrola zlecona przez ministra w sprawie Lilki nie została zakończona. Ona nie jest nawet w połowie. My to wiemy. No ale niestety agencja Public Relations, która pracuje dla szpitala, sama stwierdziła, że nie jest stroną, żeby weryfikować fakty. Dlatego manipuluje tymi faktami. Ma na to przyzwolenie, bierze za to grube pieniądze, padała kwota osiemdziesiąt tysięcy, skąd inąd się, o czym, o, o czym dowiedzieliśmy się. A, a, a drugą, drugą sprawą w tym bardzo ważnym jest to, że wszystkie artykuły wcześniejsze, które się ukazywały i gdzie przyczyną było napisanie nasa, na, na, nasza, nasza sytuacja i my je inicjowaliśmy, podpieraliśmy je dokumentami. Dziennikarze otrzymywali od nas dokumenty. Tym razem, co jest bardzo zaskakujące, pojawił się artykuł o kontroli dotyczącej Lilki. I tak przypominam, że nie jest to kontrola dotycząca Lilki, tylko kontrola działania oddziału na przestrzeni tego pół roku. Gdy my, gdy my tutaj w, w tej sytuacji nie zostaliśmy zapytani przez nikogo z Gazety Wyborczej o, to, o, o tą sytuację, moglibyśmy się podzielić, moglibyśmy się podzielić tą, tą wiedzą, którą posiadamy z Ministerstwa Zdrowia, ponieważ jaki jest etap kontroli w Ministerstwie Zdrowia sprawy dotyczącej Lilki, my wiemy. Wie to minister zdrowia. Dlatego to jest kolejna manipulacja, kolejny, kolejne kłamstwo. I takie upokorzenia, takie upokorzenia, jakie spotykają matkę zabitego dziecka, to jest karygodne. Karygodne jest, żeby szpital, katolicki szpital Bonifratrów wynajmował za grube pieniądze agencję Public Relation. W artykule piszą, że kontrola jest korzystna. Korzystna dla szpitala. Proszę sobie wyobrazić, zabija, zabijane jest dziecko, dziecko umiera, matka jest upokorzana, a ktoś mówi, że to jest korzystne. Wyobraźcie sobie, co może być korzystne? Wizerunek? No tak, dbają o wizerunek. To chciałem zapytać, chciałem zapytać, w jaki sposób, w jaki sposób kontroler wytłumaczyłby sprawę zaszycia, zaszycia chusty? Ponieważ posłużę się znowu tutaj notatką, patrzę w tej chwili na, na artykuł, który jest, który ukazał się w Fakcie, yy, gdzie ten sam ordynator, ten sam ordynator, który tydzień wcześniej, przed opublikowaniem tegoż artykułu, był u nas na rozprawie i powiedział, jak wspaniały jest ich oddział, jak wszystko działa perfekcyjnie, tam nie zdarzają się pomyłki i błędy medyczne. Błędy, tutaj chcę w nawiasie, w cudzysłowie powiedzieć, błędy medyczne zdarzają się na całym świecie, w każdym cywilizowanym kraju, ale w cywilizowany sposób są rozwiązywane. Tak? U nas nie. Wracając do tematu, Tenże ordynator, ten sam ordynator, tak jak tutaj pani, której zaszył chustę, opowiada, po kilku dniach przyjechał do mnie pan Rafał S. ze szpitala Bonifratrów. Spytał mnie, czego my się spodziewamy i ile by nas interesowało. No cóż, proszę zapoznajcie się z tym artykułem. To jest niesamowite. To jest niesamowite. Dla porównania pokazałem, jak to robią w innych cywilizowanych szpitalach. Szanowni Państwo, kochani, każdy się może z tym spotkać. Każdy z Was, a tym bardziej ci, którzy mieli, mieli styczność z błędami okołomedycznymi, mieli y, jakieś problemy zdrowotne, wiedzą, jak to wygląda. Nie mogę nic więcej na ten moment powiedzieć, jutro powiem coś więcej, bo mi także jest ciężko. Te upokorzenia to jest coś strasznego i dziękuję, że jesteście z nami. Bardzo dziękuję.